On nas nie widzi.
I ślepy, i niemy.
Mamże go błagać o względy łaskawsze.
Mówić, gdy milczy, gdy nudzi, zabawiać.
I jakaż na wsi może być zabawa?
I z wieśniaczkami o czymże rozmawiać?
Inne dam zadanie. Mości matki. Ja się żenię! <laughs> Ty zaś musisz swoją mową.
Już
Masz żonę.
Fragmenty Zemsty i Ślubów panieńskich widział pewnie nie jeden z nas, ale w takiej obsadzie jeszcze nie. Urzędnicy, dyrektorzy szkół i organizacji kulturalnych, prezesi stowarzyszeń, bibliotekarze i artyści z powiatu wejherowskiego wcielili się w rolę bohaterów fredrowskich powieści.
Ponieważ z gronem znajomych, kolegów, przyjaciół najbardziej nam są obszary kultury bliskie, więc wymyśliliśmy coś takiego, że przygotujemy spektakl teatralny i dochody z tego spektaklu zostaną w całości przeznaczone na potrzeby wejherowskiego hospicjum.
Tym razem postanowiliśmy wystawić przedstawienie, rzeczywiście w nietypowej obsadzie, z osobami powiedzmy z życia publicznego Wejherowa i powiatu wejherowskiego. Postanowiliśmy dać im w ręce słowa Fredry i zaprosić na to przedstawienie właśnie ludzi, przez to, żeby mogli kupić bilet i w ten sposób wspomóc wejherowskie hospicjum.
Dlaczego sztuki o tematyce, o, o charakterze komediowym, a taka tematyka, temat tego, tego zadania to raczej taki jest poważny, zdrowotny. Żeśmy też obradowali i doszliśmy do wniosku, że jednak jest to komedia, ale klasyka, klasyka polska. I te przedstawienia Aleksandra Fredro mają taki humanitarny wydźwięk. Przeważnie pokazują właśnie, jak problemy ludzkie się dobrze kończą, że właśnie dobrem, prawością można dojść do bardzo pozytywnych osiągnięć.
Przygotowaliśmy już wcześniej taki scenariusz, kompilację dwóch tekstów Ślubów Panieńskich i Zemsty. Wybrane sceny, takie, które mają bawić przede wszystkim, te, które pamiętamy najbardziej, czyli jest słynne dyktowanie listu Dyndalskiemu, ze Ślubów Panieńskich oczywiście scena ślubów. Wszystko to, co dobrze nam się kojarzy, co kipi taką treścią życia, tym, żeby rzeczywiście się cieszyć, będzie okazja do tego, żeby się pośmiać. I to właśnie myślę, że będzie takie najważniejsze zestawienie tej smutnej okoliczności, z jakiej się spotykamy, z taką prawdziwą esencją życia, po to, żeby właśnie tą pozytywną energię przekazać też dalej i pomóc w ten sposób wszystkim tym, którzy naprawdę tego potrzebują.
Zwać panem? Prawdziwie nawet potknąć się nie można.
Niestety.
Istna luba, mój ręcie.
Cierpliwości wiele trzeba.
A tam siadaj.
Aranżujemy to wnętrze, uzyskujemy też przedmioty po to, żeby wprowadzić widza w, w tamten osiemnastowieczny czas. Raczej chcemy odtworzyć faktycznie w, w, we fragmentach czy, czy w tak zwanych symbolach tamten, tamten okres. Nie chcemy jednak realizować bardzo nowoczesnej zemsty czy ślubów panieńskich, które świetnie udają się zawodowym teatrom. Chcemy jednak pokazać tamtą atmosferę, która skądinąd cieszy nasze życie i jest znakomitym spostrzeżeniem na ludzkie charaktery i na, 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 też na relacje, jakie pomiędzy ludźmi powstają i na tak zwane intrygi i, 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 i sytuacje żartobliwe.
Większość jest bardzo dobrze przygotowana i tekst ma opanowany, aczkolwiek zdarzają się potknięcia, ale to wydaje mi się, że bardziej właśnie z tremy i z tego, że nie są, nie są zawodowymi aktorami.
Piękne dobra. W każdym względzie. Lasy, gleby wyśmienite. Dobrą żoną pewnie będzie. Trzy folwarki, co za czynsze, to kobita.
Miła wdowa. Tylko że to jaśnie, panie, w małżeńskim ciężko stanie.
Ja gram Dyndalskiego, to jest taki służący Cześnika. To są starzy przyjaciele, ale z, tak się życie potoczyło, że na stare lata ten przyjaciel stał się służącym. Staram się zagrać tak, żeby troszeczkę wesołości wnieść w tę postać. W jednym momencie nawet tańczę.
Z tego biorą się też wszystkie moje obawy, że być może zbyt łatwo się zgodziłem. Ja oczywiście bardzo chętnie zgodziłem się ze względu na ten szczytny cel, który przyświeca temu przedstawieniu. Natomiast teraz wpadłem w rygor pewnych zobowiązań. Trzeba się nauczyć roli, co już też tak niełatwo przychodzi, nie wiem, w tym wieku. No niemniej mam nadzieję, że sprostam temu trudnemu fredrowskiemu zadaniu. No i zaprezentuję się przed bardzo wymagającą publicznością i, i rolą, i strojem, i, i, i tym, co uda mi się z tej roli wycisnąć.
Niech więc w lubej łóżko wpadnie. Ach, jak anioł śpiewam ładnie. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepcze?
Pani matko, dobrodziejko, kotek mleczko płepcze. Oj, kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Oj, kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot.
Przede wszystkim bohater, przede wszystkim odważny, przede wszystkim dzielny, przede wszystkim e, dusz wojny, lew północy. Jednym słowem, krótko mówiąc, <laughs> cały świat zna Papkina. Papkin jest e, tchórzliwy, tylko mówi o sobie, że jest tak odważny. Mam nadzieję, że e, tą żartobliwą jego e, część wizerunku w jakiś sposób wyłuszczymy. Mam nadzieję, że, że ja nie będę się ciągle kojarzył z Papkinem, chociaż wcale nie jest ona aż tak zła postać.
Strona przeważa, co swoje błędy karci, a cudze pobłaża.
Po raz pierwszy występuję w ogóle w roli aktora, no nie licząc przedstawień szkolnych, ale zadanie niezwykle trudne, ale tutaj jest, cel jest bardzo szczytny, także myślę, że to jest chwila może takiego trochę odejścia od tych codziennych obowiązków, a przy okazji no, możemy też chwilę się pobawić wspólnie i też jest wiele emocji oczywiście z, z przygotowaniem takiego spektaklu, wiele pracy, wiele prób, mimo że moja rola tam może nie wymaga e, aż takiego wielkiego przygotowania, bo rola może troszeczkę epizodyczna, natomiast też wymaga pewnego e, przebrania, pewnego ruchu scenicznego i no, jest to na pewno jakieś wyzwanie.
Przyjmij śluby.
Pora, teraz lata próby, w nich dowody. Posłuszeństwa chcąc dać miarę, milczeć trzeba sześć miesięcy.
Zezwól zatem, abym z Klarą.
Być nie może żadną miarą. Cześnik Burda! Ja spokojnie.
Lecz cóż Klara temu winna?
Ta jedyna, ta kochana. Teraz bawi tu Cześnika.
Zaręczona Cześnikowi?
Gram tutaj rolę epizodyczną, można powiedzieć, jeżeli chodzi o ilość kwestii do wypowiedzenia. Natomiast nie o to chodzi, to jest zabawa, tu jedni mają więcej, drudzy mniej, jedni mogą się bardziej wykazać, drudzy mniej. Natomiast wszyscy razem tworzymy zespół, który pracuje na, na w, w szczytny cel.
Atmosfera jest bardzo fajna. Ja również jestem no, pierwszy raz, że tak powiem, w, takiej, w takim przedsięwzięciu, w takie przedsięwzięcie zaangażowana. No, mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku.
Mówże waszmość trochę ciszej.
Jego sługa dobrze słyszy.
Jesteś...
Ależ bo mnie boli głowa.
Jesteś trochę nadto żywy.
Ach, mój ojcze, wyrok srogi.
Nieodmienny, synku drogi.
Staram się odtwarzać tą rolę jak najbardziej, jak najbardziej wiernie, tak? W, postać rejenta była dosyć... To był, skąp, to był skąpiec, to był osoba, był dusigrosz tak zwany, więc, więc ja muszę grać takiego chłodnego, zimnego człowieka, cynicznego czasami wręcz, ale przez to muszę być też śmieszny, więc jest, jest, dosyć, jest dosyć trudno, jest wyzwanie, ale myślę, że damy radę.
Tak drażnić, dręczyć, to się już nie godzi.
Cóż, pójść za niego?
Ja tego nie mówię, lecz gorycz losu niech litość osłodzi. Niech mu przynajmniej o przyczynie powie.
Na co? Niech kocha, płacze, jęczy, kona.
Ach, tego nie chcę. I ty nie tak sroga.
Gardzę głośno. Jestem niewzruszona.
Wszak ci się znajdzie łagodniejsza droga. I na cóż tam słów ci dosyć da znać.
No dla mnie jest to nowe wyzwanie. Ja, wiadomo, dużo mam tego tekstu, trzeba się tego nauczyć. No, będę stawać w zupełnie innej roli, więc tak naprawdę nie wiem, co mnie czeka. Zdecydowanie się na tę rolę było właściwie taką decyzją w sumie nieprzemyślaną, taką od razu mówię, spontaniczną, że tak powiem, dopiero w momencie, kiedy zobaczyłam tak, jaką mam rolę, tak dokładnie i, i, i ile mam tekstu, to wtedy zaczęłam się zastanawiać, ale już doszłam do wniosku, że nie, jak już się zdecydowałam, to się nie cofnę.
Już to wy przegadacie, moje piękne damy.
Ależ, mamo kochana, cóż my zrobić mamy?
Kiedy na sofie rozparte szeroko.
Jest to komedia, tym się pocieszamy, chyba wszyscy tutaj, że jest to komedia, więc nawet jeżeli coś się nie uda, ma być wesoło, śmiesznie, a robimy to dlatego, żeby po prostu innym osobom pomóc. I chyba nieważna taka nasza gra aktorska w stu procentach, ale cel, dla którego to robimy. Ja głównie z tego względu się zgodziłam, żeby właśnie cząstkę siebie dać. Nie mogę nic innego ofiarować, a myślę, że takie ofiarowanie siebie może komuś tam pomoże. Kiedy dwie głowy radzą, nie radzą daremnie. Rozsądna, zatem Klara, rozsądnej Anieli, że grzeczność, a zwłaszcza w swojej matki domu, najmniejszej przynieść krzywdy nie może nikomu.
Jesteś przecie.
Mam co gadasz?